Strażnicy? Nie korzystają z tej części wyspy.
Hej, z tej strony KRIS-SIMMANIAK.
Cześć!
Witajcie w kolejnym odcinku z The Last of Us dwa. Kontynuujemy e, poszukiwanie Leva.
Patrz, patrz lewa. Musimy go dogonić. Wiesz, dokąd idzie? Do domu. Tam będzie nasza mama.
Myślałam, że możesz wziąć tą motorówkę, ale to jest trochę za płytko.
To daleko?
Nie, nie, bo to już jest blisko.
Po drugiej stronie wyspy. Szlak. A co z twoimi? Przekradniemy się. Nie zobaczą nas.
No, ciekawe.
Wilki na pewno zaatakują dzisiaj? Tak, tak mi powiedziano. Uderzą znienacka w czasie burzy. Chyba że Isaac zmieni zdanie.
Jak ona zgina ten...
Wasz przywódca, Isaac. Czego chce?
tego kikuta <laughs>
Zakończyć tę wojnę. Ale za jaką cenę? Teraz? Za wszelką.
z tym supłem?
Hmm.
Tędy. Dasz radę na to wejść? Tak będzie najszybciej.
Widocznie tam jeszcze ma ten kawałek poniżej e, łokcia. Po prostu. Co ona tak powoli wchodzi? Aha, bo ta jeszcze idzie. Poczekamy chwilę. No dobra. Wchodź. O, o.
O!
Znasz ich? Z widzenia. Przykro mi. Z powodu twoich. To samo życie.
Czego szukasz?
Wiesz co? Chciałbym zestrzelić te zwłoki. Chyba nie mogę.
No nie.
O, coś tu mamy. O, jakiś elaborat do czytania. To jest dziennik.
Mhm.
Niedziela, piąta zero zero. Razem ze Scottem dotarłem na wschodnie wybrzeże około trzeciej zero zero. Informacje wyciągnięte od więźniów w końcu okazały się użyteczne. Brak bezpośredniego oporu. Szukamy punktu widokowego, żeby ustalić nasze położenie. siódma trzydzieści. Największe skupienie budynków znajduje się na zachodzie. Na północy i wschodzie farmy oraz coś, co wygląda na obóz drwali. Wyspa jest usiana niewielkimi skupiskami budynków. Wszystkie zbudowane już po epidemii drewniane. Te świry nie żartują, kiedy mówią, że żyją z tego, co daje im wyspa. Zbliżamy się do jednej z ich wiosek. Dziesiąta piętnaście. Znalazłem stary budynek w centrum wyspy. Czekam w nim, aż zapadnie zmrok. Blizny nie zdążyły jeszcze wyburzyć budowli w tej okolicy. To może być dobre miejsce spotkań.
Dwudziesta pierwsza. Ich liczba jest alarmująca. Jest ich zdecydowanie więcej niż sądziliśmy. Wioski są otoczone umocnieniami, a patrole przemierzają wyspę z dużą częstotliwością i skrupulatnością. Uzyskaliśmy więcej informacji niż się spodziewaliśmy. Wracamy. Poniedziałek czwarta zero zero. Wróciliśmy do miejsca, w którym zostawiliśmy łodzie. Zostały zatopione. Wiedzą, że tu jesteśmy. Musimy jakoś inaczej wydostać się z tej wyspy.
Abi, czemu nam pomagasz?
To się wydostali.
Lew też mnie o to spytał. Bo zasługujecie na więcej. I dla siebie. Musiałam.
Hmm. I co myślisz o teraz o Abby? Kiedy ona taka jest pomocna i, i wrażliwa.
Hmm.
Nie, powiem ogólnie nam Naughty Dog namieszał w głowach i jakby...
O nie. Co to?
Hmm.
To nasz sygnał alarmowy.
Skończę później wątek.
Twoi tu są. Cała wyspa została zaalarmowana. Pośpieszmy się. Ja pierdolę, Isaac.
No i teraz jak postąpi Abby, kiedy jej ludzie będą atakować, nie?
Przejdziemy przez obóz drwali. Za mną. Nie. Ile osób tu mieszka? A ilu żołnierzy?
No właśnie.
Połowa umie walczyć. Co zrobi reszta, kiedy moi pójdą?
Za kim będzie obstawać, nie?
Część się ukryje. Większość stawi opór.
Dobra.
Okej.
Czyli nikogo nie ma? Wejdę do, tutaj do tej chaty.
A gdzie wszyscy?
O.
Pewnie walczą.
No i właśnie po której stronie Abby stanie. W każdym bądź razie, co chciałem powiedzieć, to to, że jakby um, Naughty Dog tutaj zatarł granicę, kto jest dobry, kto jest zły. Wiesz, o co mi chodzi, nie?
Tak, tak, wiem, o co ci chodzi.
Niech jej światło prowadzi nas przez burzę. Gdy zgubicie się w ciemności, szukajcie światła.
Bo teraz ciężko ocenić czyny bohaterów.
Co to? Mój tata.
Czyli jakby chcieli nam pokazać, że e, człowiek to człowiek i, mm, <clears throat>
Musimy się wspiąć.
i nie ma całkowicie e, e, czerni i bieli, tylko są jej odcienie po prostu.
Tak, dokładnie.
I każdy pod wpływem motywu może zrobić coś fatalnego, nieodwracalnego, co nie zmienia faktu, że e, jesteśmy tak mocno zżyci z Ellie i e, z Joelem już właściwie, którego nie ma, że jednak ciężko w pełni e, wybaczyć Abby. Nawet jeśli, jeśli, jeśli Joel zabił jej ojca.
Mhm.
Fatalnie. Jak ich ominiemy? Brama będzie zamknięta. Tartak. Duży budynek z prawej z pochodniami. To nasze wyjście? Tak. Przejdziemy przez niego. Świetnie. Idziemy.
To idziemy do tartaku.
Tak.
Coś jeszcze tu znajdę.
Z pewnością, tylko trzeba poszukać. O, widzisz?
A nie chcę się też wychylać.
No, no, no.
Pamiętaj, tylko w strachu możemy znaleźć prawdziwą siłę.
Jesteś w rzeźni.
Dobra. Teraz tak.
Dla dobra swoich braci i ziemi będziesz, gdy nadejdzie czas.
I co? Ja mam z nimi walczyć?
Łuk.
Ja nie mogę do niego strzelać. Czyli e, jednak tutaj jesteśmy postawieni, że to są e, ludzie Abby
Mhm.
i ona po prostu musi ich wyminąć.
To nie są ludzie Abby, tylko Jary. Serafici.
Aha, no tak, co ja mówię. W każdym bądź razie e, ani jedna, ani druga nie może zabijać, bo wtedy
Więc musisz się tak przemknąć, żeby was nie zauważyli.
e, nie wiem, od której strony to ugryźć.
No bo tam po prawej też masz jednego kolesia.
Czekaj.
O. On ma broń.
Czekaj, spróbujemy. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Czy on tutaj będzie wracał? Dobra, spokojnie.
Mm. No cholerka, on teraz tędy będzie szedł. Czyli musimy...
To jest dopiero teraz zabawa.
Kotka i myszkę.
Kotka i myszkę, dokładnie.
O, już, już, już. Jakieś... Dobra. Teraz przemkniemy. Niech on się nie odwraca. Ten tartak jest tam u góry, nie? Na, na prosto.
Tak. I tam też ktoś jest.
O, o.
O!
Dobra, co byś zrobiła? Powiedzmy.
Poczekałabym.
O, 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 widzisz? Tu jest ich więcej.
No jest. Są dwie klientki tutaj. Tam wyjdzie też koleś.
O kurde. Strzelaj!
Czy tam klientka.
Ach, już, już po wszystkim.
Po prawej też chwilę.
Czekaj chwilkę. Tu zginęła ta. Ale to jest, kurczę, odrzut. Czekaj, czekaj, jaką ja mam tutaj broń. Nic ciekawego. No dobra. Gdzie teraz? Bo kompletnie się zgubiłem.
Jesteś z powrotem w rzeźni.
Aha, bo tam jest na wprost ten...
Tak.
E... Dobra, to czekaj, rozejrzyjmy się. Widziałem sprawę jednego.
Tu z prawej masz. Idzie.
Cholera. Przestrzałę wyjąć.
Już nie żyje. Oj, i znowu dostałeś chyba.
No właśnie nie wiem od kogo.
Ja też nie. Bo nie widzę.
Tu jest jeden.
O, idzie!
Dobra, tu widzę chyba jest jeden.
Jedna. I drugi.
No dawaj.
Patrz jak przestrzeliła. Fatalna sprawa. Aj. Ten motyw mi się nie podoba, bo mi nie idzie. <laughs>
Hmm.
Czekaj, tam jeszcze ktoś jest, tak?
Tak, jest koleś. Zszedł na dół chyba.
Czyli chce nas zajść z drugiej strony.
Może tak być.
Ale ja go tu nie widzę na radarze. Więc...
Weź ammo zbieraj. Do dalszej walki, bo wiesz.
Taki jest plan właśnie.
O nie, leży. To Yara musiała go zabić.
Dobra.
Przechodzimy szybciutko, szybciutko.
W którą stronę?
Tu, a weź te strzały.
Gdzie, gdzie?
Tu te, co leżą.
Dobra.
Tutaj też masz trochę fantów.
Okej. Dzisiaj w jakiejś formie nie jestem, powiem ci szczerze. Dobra, gdzie teraz?
Na wprost.
Aha, tutaj. O, jeszcze możemy kogoś spotkać po drodze.
A nie... Aha, to jest tartak, tak?
Tak, tak.
Jest tu ktoś, faktycznie.
Gdzie, gdzie, gdzie?
No właśnie nie wiem, powiedziała mam cię. To jest Yara.
Mhm. No nie ma nigdzie.
Z lewej.
No to gdzie?
Teraz z prawej twojej. Się tak kręci na...
Kurczę, no nie widzę.
O!
U góry! Dobra, może wejdę do niej. Zdążę? Dawaj, dawaj, dawaj.
Ale ona zaskoczyła.
A, dobra. Może... Hmm? Co za menda. I gdzie ona jest? Tutaj.
Tu.
Czyli na zewnątrz?
Tu jest.
Dobra, może mi się uda ją... No co jest? To nawet ja nie musiałem, tylko Abby sama. Hmm.
Czyste wariactwo. Zbliżamy się.
Okej. No tą piłę mógłbym wziąć.
No, ta.
Ale by się kroiło.
To chyba nie ta gra.
Chyba nie.
Tędy. No chodź.